Dzień dobry. Redukcja dzień kolejny. Nie będę się nawet silił, żeby wymyślać, który, bo powiem szczerze, że nie pamiętam. A Jezu, wody mi zabrakło. Poranna glutamina. I dzisiaj chciałbym troszkę pogadać o tym, co to znaczy robić cardio na czczo oraz jak wygląda przyjmowanie niektórych leków i substancji na czczo, ponieważ widzę, że część osób ma z tym dość duży problem. Moich podopiecznych również, albo osób, które świeżo na współpracę się zgłaszają i do tej pory pewne rzeczy robiły po prostu nie do końca prawidłowo, że tak powiem, żeby być politycznie poprawnym. Otóż chodzi generalnie o to, że cardio na czczo oznacza, że jest to cardio wykonywane na niskim cukrze, czyli przed spożyciem czegokolwiek, co mogłoby nam poziom cukru podnieść. W tym również glutamina, kolagen, EAA, BCAA, czy wszelkiego rodzaju tego typu właśnie pochodne kwestie. Bardzo się ostatnio z tym jakoś często spotykam. Nie wiem, czy to jest jakieś takie, nie wiem, czy to się nazywa, to się pewnie jakoś nazywa, nie wiem, czy nie efekt motyla, czy coś takiego, że jak się o czymś myśli, to to się cały czas pojawia, ale naprawdę to już jest któraś osoba, która do mnie się zgłasza na prowadzenie albo zadaje mi pytanie na Instagramie, czy gdzieś na jakichś tam innych platformach, nie wiem dokładnie, gdzie mi te pytania ludzie czasem zadają, bo to się już powoli trochę miesza. No właśnie odnośnie tego cardio, albo spotykam się z tym, że ktoś mi wysyła wyniki na przykład badań, w tym tarczycy, i okazuje się, że one są stosunkowo niskie, jak na to, że na przykład ktoś napisał w ankiecie startowej, że zażywa leki na tarczycę i powinno być te wyniki zdecydowanie lepsze. I po konsultacji na przykład się okazuje, że no zawsze leki na tarczycę zapija na przykład BCAA albo kolagenem, albo nie wiem, zapija kawą, albo coś takiego. No to i kolejna sprawa. No, kwestie takie jak leki tarczycy, czy generalnie różnego rodzaju leki, które mają w takiej charakterystyce swojej, że wchłaniają się z przewodu pokarmowego właśnie najlepiej na czczo, tak zwane, czyli przed spożyciem jakichkolwiek produktów, które mogłyby to wchłanianie ograniczać. No, to powoduje, że jak nie trzymamy się tej zasady i olewamy ten temat, zakładając, że to może nie ma takiego dużego znaczenia, to się później okazuje, że jednak miało. No i te leki się nie wchłaniają tak dobrze, jak powinny. Czyli reasumując, cardio wykonujemy zawsze, jeżeli chcemy oczywiście wykonywać cardio na czczo, wykonujemy je na czczo, to znaczy przed spożyciem jakichkolwiek rzeczy, które mogłyby podnosić poziom cukru we krwi, a leki, które powinniśmy przyjmować na czczo, również przyjmujemy na czczo. Najlepiej co najmniej 45 minut do 90 minut przed spożyciem innych suplementów.
kawy i tak dalej. Więc jakby to jest dość istotna kwestia. Jeszcze jedna kolejna kwestia ważna, bo ostatnio nawet podopieczny mój zapytał się mnie, czy dobrym pomysłem byłoby właśnie wypijanie przed cardio na czczo BCAA lub EAA w celu zabezpieczenia mięśni. Kiedyś taki owszem był mit odnośnie tego, że jakby no, wykonywanie cardio na czczo mogłoby potencjalnie spowodować nasilenie tych rozpadu tych białek mięśniowych i gdzieś tam ten katabolizm mięśniowy. Natomiast dziś już wiemy, że tak naprawdę rozłożyć tkankę mięśniową to nie jest taki łatwy proces, ponieważ po pierwsze jest to dla organizmu bardzo wysoce energetyczny proces, to znaczy, że on bardzo dużo energii potrzebuje, żeby te białka sobie na węglowodany rozłożyć, więc jest to proces nieoptymalny. Jeżeli spożywamy regularnie posiłki w ciągu dnia, to nawet jeżeli wykonamy to cardio na czczo i ono nie będzie jakieś, nie wiem, 7-godzinne, tylko 30 minut, 45 minut, godzina, to nie ma naprawdę ryzyka tutaj żadnego katabolizmu. Oczywiście metabolizm i katabolizm to są dwa mechanizmy fizjologiczne, które zachodzą naprzemiennie przez cały okres dnia, więc w ciągu dnia jesteśmy w okresach katabolicznych i chcemy, żeby tak było, ponieważ okres jakby katabolizmem jest również rozpad tkanki tłuszczowej, nie tylko tkanki mięśniowej. Natomiast takiej stricte mięśniowej nie musimy się obawiać, bo to naprawdę nie działa na sekundy. To nie jest tak, że my nie zjemy godzinkę i nagle mamy netto mniej suchej masy mięśniowej, bo ona uciekła. Także nie musicie się absolutnie o to bać. No i ja zachęcam do tego właśnie, żeby jeżeli ktoś robi to cardio na czczo i robi je dla jakiejś zasady na czczo, no to warto jest tego cukru nie podnosić. Czy to ma aż takie znaczenie, czy cardio jest wykonywane na czczo, czy nie? Oczywiście, że nie. Jakby no tu jest wiele badań, które to potwierdzają, że z punktu widzenia kreowania deficytu kalorycznego i spalania ilości tkanki tłuszczowej ogólnej, całodziennej, nie ma to większego znaczenia, więc jeżeli ktoś na przykład nie lubi robić cardio na czczo, nie ma czasu robić cardio na czczo i tak dalej, a no nie łączy tego z żadnymi spalaczami, które trzeba przyjmować na czczo, jak na przykład, no nie wiem, fragment hormonu wzrostu, no to naprawdę nie musi się zupełnie przejmować takimi kwestiami i może sobie nawet, jeżeli ma ochotę, popijać to BCA czy A podczas cardio. Aczkolwiek nie mając z tyłu głowy, że zabezpiecza w ten sposób tkankę mięśniową, bo to jest akurat głupie. Aczkolwiek, no jeżeli jest to jakaś forma, która mu, nie wiem, umila to cardio i tak dalej, no to jak najbardziej nie widzę problemu. Oczywiście zaznaczając tutaj, że faktycznie to nie jest, naszym celem nie jest robienie cardio na czczo, to jest ważne. No, także taki rancik na dzisiaj. Po cardio skończonym ja robiłem 35 minut. Zażywałem fraga, nie, fraga, co ja mówię? Zażywałem leki na tarczycę dużo wcześniej, bo przed szóstą jeszcze, więc ponad godzinę temu. Dlatego też mogę sobie teraz swoje EAA, nie AA, co ja mówię w ogóle dzisiaj, masakra. Swoją glutaminę już popijać tutaj.
Nie ma żadnego problemu. Tak, idę się kąpać, ogarniam się i widzimy się albo przy śniadaniu, albo już w posiłku przedtreningowym. To się jeszcze okaże. Dzisiaj robimy oczywiście klatkę, barki, oczywiście metodą jako taką. <laughs> To znaczy szukamy sposobu na to, żeby zajechać klatę maksymalnie ciężko, przy jednoczesnym niezajechaniu barku jeszcze ciężej. Także dzisiaj jak zwykle rehab session slash podtrzymywanie tego, co się wypracowało. No i tyle tak naprawdę. Lecimy z tematem, lecimy, rozpoczynamy dzień. Bo tutaj sobie przypomniałem, że jest kolejna zmiana odnośnie mojego intrashake'a, więc pomyślałem, że nagram, co się zmienia w moim intrashake'u. Niewiele, <laughs> ale jednak. Dlatego też postanowiłem, że nagram. Dawno nie było pogadanki przedtreningowej, więc robimy intrashake'a, czyli tak zwanego shake'a wewnątrztreningowego. No i tutaj mam tak, kolejno kreatyna, około 10 gramów. Ja nigdy tego dokładnie nie mierzę, tylko daję na pałę tak zwaną, więc nie jestem pewien dokładnie, ile tego tam dodaję, ale tak myślę, że zakładam, że około 10 gramów. Do tego 30 gramów około, też tego nie liczę, ale miarka ma 10 gramów, więc tak strzelam. EAA, nie, 20 gramów EAA. Ja do tego dokładam Best Fuel 10 gramów BCAA. Głównie ze względu na to, żeby się leucyna zgadzała. Aminokwasy się i tak uzupełniają, więc spoko. Samego BCAA nie polecam stosować, bo uważam, że jest to strata po prostu kasy, żeby używać samego BCAA. BCAA to nie są kompletne aminokwasy, tylko niestety tylko aminokwasy rozgałęzione, czyli leucyna, izoleucyna i walina, a jest to delikatnie za mało do tego, żeby rozpocząć procesy naprawcze w naszym ciele. Stąd też nasz organizm musi sobie pobrać te aminokwasy, których, że tak powiem, no nie dostarczyliśmy z naszych białek, więc następuje rozpad białek mięśniowych, aby uzupełnić brakujące aminokwasy, brakujące cząsteczki, elementy składowe. No i to jest tak naprawdę zamiast produktywne, to bezproduktywne. Oczywiście BCAA swoje zastosowanie ma, ale raczej w sportach jakiejś walki, w sportach, w których może być wykorzystane w jakichś tam procesach energetycznych, bo w jakiś tam sposób może znosić też uczucie zmęczenia i tak dalej, więc jest to spoko, ale nie w kulturystyce. W kulturystyce zdecydowanie lepiej sprawdzą się EAA, czyli aminokwasy kompletne. A tutaj dodałem jeszcze glutaminę, której nie pokażę, bo jest z konkurencyjnej firmy, oraz Carbo, bo nie było dekstrozy. Zazwyczaj kupuję dekstrozę, ale nie było. Glutaminy jest 10 gramów, natomiast carbo, i to jest właśnie ta zmiana, że jest 20 gramów, a nie 40. Te treningi teraz nie są jakoś bardzo wysoko intensywne. Oczywiście mówię o tych treningach klatki, barków oraz no generalnie góry ciała, pleców. Dlatego też jest troszkę zmniejszona ilość tych węglowodanów wewnątrztreningowych. Normalnie one by były cały czas pewnie wysoko, ale teraz nie mam takiej potrzeby, więc one po prostu tak wysoko nie są. I to jest właśnie ta zmiana, o której mówiłem. Ja nie obiecywałem, że to będzie ogromna zmiana. <laughs> Także jak ktoś liczył na jakieś fajerwerki, to niestety nie. Ale myślę, że było istotne, żeby to poruszyć. W międzyczasie poruszyłem też, jak wygląda mój shake wewnątrztreningowy, więc jak ktoś był zainteresowany taką sprawą, albo ewentualnie chciałby skomponować swojego własnego shake'a wewnątrztreningowego i nie ma pomysłu na to, co dodać do tego shake'a treningowego, to właśnie to są elementy, które można dodać. Wcześniej dodawałem jeszcze beta-alaninę, ale w związku z tym, że mi się skończyła, to jej nie dodaję. No i tak naprawdę to jest wszystko. Soli nie dodaję, dlatego że soli dodaję po prostu odpowiednią ilość w trakcie treningu, w trakcie dnia oraz zwiększam delikatnie podaż do 2 gramów w posiłku przedtreningowym i to w zupełności mi wystarcza. Nie potrzebuję dodatkowej soli w trakcie treningu. Można tak zrobić oczywiście, to nie jest żaden błąd, aczkolwiek ja tego po prostu nie robię. Dobra, słuchaj ta. 250 gramów piersi z kurczaka, 100 gramów kleiku ryżowego, 100 gramów banana, 20 gramów masła z nerkowca, 10 gramów kakao Hershey, chyba Hershey się czyta. Mniejsza o to, bo mówiłem wczoraj o tym na vlogu, bo to jest moje ukochane kakao. No i tyle, koniec. To jest posiłek przedtreningowy. Za jakieś półtora godzinki będę na treningu, łoił barki i klatkę, ale to zobaczycie za momencik. Dzień dobry, witam Was ponownie w voiceoverze. Dzisiaj oczywiście z treningu klatki i barków oraz tricepsów. No i dzisiaj troszkę sobie przejdziemy po tym, jak wygląda mój trening aktualnie. Aktualnie mój trening wygląda tak, a nie inaczej, ze względu na to, że mam uszkodzony bark, konkretnie mięsień nadgrzebieniowy łopatki, stąd też nie mogę wykonywać wszystkich ćwiczeń, także nie chciałbym, aby ktokolwiek się sugerował tym treningiem i myślał, że jest to jakiś optymalny trening pod względem budowy masy mięśniowej. Absolutnie nie, można zrobić zdecydowanie lepszy zestaw ćwiczeń, aczkolwiek u mnie wygląda to w taki sposób, dlatego że to są wszystkie ćwiczenia, które mogę wykonywać. Zaczynam oczywiście od rozpiętek na bramie, ponieważ jest to jedyne ćwiczenie, które mogę wykonywać w pełni siłowo, bez żadnego problemu. Tutaj robię około 4-5 serii takich rozgrzewkowych, ponieważ wchodzę sobie rampą 15 powtórzeń na serię docelową i robię takich serii docelowych około 4.
Następnie przechodzę na serię łączoną. Chciałbym tylko powiedzieć, że później zamieniłem sobie kolejność i robiłem zamiast wyciskania najpierw rozpiętkę, później wyciskanie, ale tutaj na start robiłem wyciskanie i następnie robiłem to połączone ćwiczenie jakby z rozpiętkami na maszynie Butterfly. Takich serii w bardzo spokojnym tempie kontrolowanym wykonałem około 5 bodajże z tego co pamiętam i tak się staram celować między 4 a 5. Generalnie jak czuję, że już ćwiczenie traci sens, to znaczy więcej czuję z pompowania tego barku mojego niż klatki piersiowej, czuję, że gdzieś tam ten ruch przestaje być produktywny, to po prostu zmieniam sobie na kolejne ćwiczenie i tak też zrobiłem tutaj. Generalnie celuję tutaj w dość mocno objętościowy trening z powodu takiego, że te ciężary muszą być istotnie mniejsze, więc staram się jak najbardziej wyczuć ten mięsień, napompować, jak najdłużej pod napięciem go przepracować. Stąd też to tempo jest bardzo miarowe, bardzo spokojne, często zatrzymuję w dopięciu, często zatrzymuję w rozciągnięciu. Wszystkie generalnie te płaszczyzny, które czuję, że mocno obciążają klatkę, ale nie powodują problemów z barkiem, to staram się po prostu uwydatnić w tym planie treningowym. I to jest taki mój cel, można powiedzieć, na każdy trening góry ciała, czyli znalezienie takich ćwiczeń, które optymalizują pracę mięśniową, minimalizują ból barku. Następnie przeszedłem na stosunkowo lekkie dipsy na maszynie w takim właśnie dosyć skróconym zakresie, tylko żeby ten piersiowy mniejszy popracował sobie mocniej. To jest taki właśnie ten pectoral minor dip, taki często wykonywany przez Johna Meadowsa. Bardzo fajna zresztą opcja. W tej płaszczyźnie mnie bark nie boli, aczkolwiek i tak nie szarżowałem z ciężarem. Robiłem wszystko w bardzo spokojnym tempie, z pauzą, z dopięciem. No i generalnie takich serii tutaj zrobiłem 4 też. Następnie bezpośrednio po tym przeszedłem chyba, z tego co pamiętam, na wyciskanie to takie jednonoż na maszynie. Ktoś już kiedyś mi zadawał to pytanie odnośnie tego ćwiczenia. No jest to ćwiczenie bardzo fajne, pompujące, aczkolwiek jeżeli chodzi o kwestie hipertroficzne, to można zdecydowanie wybrać lepszy sposób wyciskania niż takie wyciskanie unilateralne, ale w moim przypadku sprawdza się ono bardzo dobrze, ponieważ ta płaszczyzna pracy jest bardzo blisko ciała i naprawdę nie czuję wtedy tego barku w ogóle. Tutaj robię sobie po prostu 3 serie, tylko że w podwójnym dropsecie, więc jest to takie bardzo wysoko objętościowa seria, bo ona łącznie ma około, nie wiem, 25-30 powtórzeń każda ręka, bo robię najpierw max z mniejszym ciężarem, później max z jeszcze lekko mniejszym ciężarem i później max z jeszcze lekko mniejszym ciężarem, to wychodzi coś koło chyba, nie wiem, 15, 6, 5 powtórzeń czy coś takiego.
Więc generalnie dosyć sporo tych powtórzeń jest. Tak już można powiedzieć na zakończenie, no mówię, można powiedzieć, bo na zakończenie tak naprawdę będę robił jeszcze jedną rozpiętkę. W związku z tym, że <laughs> rozpiętka to jest ruch, który mnie nie boli wcale, więc dosyć sporo tych rozpiętek jest teraz u mnie w planie treningowym, ale ja mówię, może to jest nawet dobra rzecz na ten moment, ponieważ no, rozbuduje mi to dużo lepsze połączenie, że tak powiem, z tą klatką piersiową, więc na pewno to nie będzie czas zmarnowany, tak mi się przynajmniej wydaje. Przynajmniej ja na to patrzę, a trening sam w sobie zrobiłem naprawdę bardzo dobrze i powoli się uczę tego, żeby te treningi były dobre, nie tylko z wykorzystaniem dużych ciężarów, ale też z takim zamysłem, żeby po prostu przyjść i zrobić konkretny trening, nawet jeżeli nie mam konkretnego zamysłu w głowie, co będę wykonywał w danym dniu, ponieważ często jest tak, że przychodzę i próbuję jakichś ćwiczeń nowych, które już na przykład może mnie nie bolą, albo które są już powoli coraz lepsze. Z tym barkiem też mam wrażenie, że jest odrobinę lepiej, bo już po treningach nie mam takiej obolałości w dziwnej w tym barku, więc no generalnie chyba zmierzamy w dobrą stronę. Już mam zresztą umówioną wizytę kontrolną USG, więc zobaczymy, jak tam to wygląda. No i na koniec, tak jak mówiłem, rozpiętka znowu na maszynie, ale tutaj, znaczy na maszynie, na linkach wyciągu górnego, ale tutaj w takiej płaszczyźnie, można powiedzieć, na płaskiej ławce bym to nazwał, czyli nie gdzieś tam w pochyleniu do przodu, ale w idealnym wychyleniu, jakby będąc równolegle do podłoża. Dzięki temu jakby no, atakujemy bezpośrednio ten środek klatki, można powiedzieć, te włókna takie środkowe, czyli taka to jest rozpiętka jakby na płaskiej ławeczce, przekładając to na język sztangielek. No i tutaj też wykonywałem 3 serie, mniej więcej między 15 a 20 powtórzeń do odciny absolutnej. Później jeszcze partial repsy, na ile dałem radę zrobić z taką aktywacją klatki bez bólu barku. I na tym skończyłem trening samej klatki. Później przyszedłem na 5 serii bodajże po 25 powtórzeń z takim rest pauzem wznosu bocznego. Tutaj wznos boczny na wyciągu to jest ćwiczenie, które mogę robić praktycznie całkowicie bez bólu. No może gdybym się porwał na jakieś szalone ciężary na wynik czy coś takiego, ale jak robię to w wyższych zakresach powtórzeń, to nie mam żadnego bólu, mogę spokojnie robić, więc bardzo mocno wykorzystuję to. Nie próbowałem jeszcze robić krucyfiksów i takich rzeczy, bo to jest troszeczkę stabilizacyjnie z wejściem na ćwiczenie trochę gorzej, więc na razie nie szarżuję, ale staram się generalnie Szukać takich pozycji właśnie też na wznosach, gdzie spokojnie mogę robić ten bark. No jeżeli chodzi o bark, to najciężej jest paradoksalnie z tyłem barku i z przodem barku, bo to są dwie takie płaszczyzny pracy, gdzie ten bark musi być w takiej pozycji, że jak go obciążam, to niestety no, czuję ten bark, więc staram się na razie tego unikać, ale też przy wiosłowaniach na plecy jak robię, to staram się też dobierać takie ćwiczenia, żeby mocno ten tył barku gdzieś tam przeorać. Ostatnio nawet robiłem facepulle i było całkiem spoko. No, nie były to facepulle może w jakimś takim pełnym zakresie, bo pełnego zakresu nie mogę zrobić, bo nie mogę na przykład wyciągnąć maksymalnie rąk do przodu, czy też w pozycji takiej właśnie z łokciami do góry wyciągnąć gdzieś rąk mocno za siebie, ale starałem się zawsze znaleźć taką płaszczyznę, że wyczuję sobie dobrze ten tył barku i jednocześnie jestem właśnie w stanie takiego jakiegoś w miarę racjonalnego względem ilości powtórzeń ciężaru użyć, więc myślę, że to w zupełności robi mi na ten czas robotę. Zresztą jak czuję, że jeszcze nie jestem porobiony, to robię sobie dodatkową serię i tutaj w tym momencie objętości treningowej nie liczę, więc jak ktoś się mnie zapyta, ile mam, nie wiem, serii na partię czy coś takiego, to nie będę mu prawdopodobnie w stanie odpowiedzieć. Na razie to tyle, <laughs> ile czuję, że jest dobrze i czuję się usatysfakcjonowany kończąc trening. To jest taki dla mnie wyznacznik. Od razu mówię, no nie jest to najlepsza metoda, aczkolwiek na ten moment jest to metoda, uważam, dla mnie najlepsza, więc tak, trochę masło maślane, ale wiecie, o co chodzi. Nie jest ogólnie najlepsza, ale w moim wypadku robi robotę. No i na koniec triceps. Tutaj zrobiłem 3 ćwiczenia, zaczynając od prostowania linki wyciągu górnego na sznurach w taki sposób dość spokojny, izolowany. Następnie przeszedłem na izolację na maszynie, też sobie zobaczycie, a na końcu zrobiłem katany, też sobie zobaczycie, ale takie katany z przodu, nie te takie z głowy. No i generalnie w pierwszej tutaj serii też robię tak, że dochodzę sobie po prostu, można powiedzieć, do upadku między 4 a 5 razy. To znaczy dobieram sobie taki ciężar na początku rampą, żeby dojść do upadku, a następnie powtarzam jeszcze 2 razy lub 3 razy, w zależności od tego, czy jestem usatysfakcjonowany tym pierwsze ćwiczenie. Tutaj też z ciężarem nie szaleję jakoś bardzo mocno, bo muszę jednak to wystabilizować. Zresztą zależy mi na tym, żeby utrzymać jak najlepsze tempo i jak najlepsze napięcie na tym tricepsie, więc tutaj ciężaru wcale dużo mi nie jest potrzeba. Następnie przechodzę na izolację taką jednorączną na maszynie. W ogóle odkryłem, że ta maszyna jest całkiem naprawdę fajna, gdyby jeszcze trochę lepiej była zbudowana, bo niestety ona jest nierówna jakby z dwóch stron i prawą rękę się robi znacznie wygodniej niż lewą. Nie przeszkadza to jakoś bardzo w czuciu, ale jest to dziwne w odczuciu, jak się wykonuje ćwiczenia i jest tak, że ta jedna ręka się trochę bardziej przesunięta dośrodkowo, a druga jest bardziej na zewnątrz, co jest takie dziwne. Pewnie jakby się robiło oburącz, to już by w ogóle było mega, mega dziwnie, ale ja to robię na szczęście jednorącz, więc się tym nie przejmuję. 3 serie tutaj w granicach 15-20 powtórzeń i tutaj generalnie się skupiam, jak widzicie, bardzo na tym, żeby ten negatyw mocno zaakcentować, bo ta maszyna, jeżeli chodzi o fazę koncentryczną, nie pozostawia zbyt wiele pola do popisu, bo tak jak mówię, ten ruch jest troszkę dziwny, aczkolwiek jeżeli chodzi o tą fazę negatywną, to jest to mega ćwiczenie i generalnie jakbym miał robić na przykład na tricepsy właśnie te negatywy, to myślę, że to byłaby najlepsza opcja do robienia samodzielnie negatywów, bo można by było obiema rękoma pchnąć do przodu i jedną ręką robić tylko negatywy i w ten sposób niesamowicie wzmacniać ten triceps, więc to na pewno byłaby świetna robota. No i na koniec weszły sobie te katanki, czy też krzyżowanie linek wyciągu górnego, czy też nie wiem jak to tam, cross triceps extension, czy jak to tam ludzie lubią nazywać. Generalnie nazw, semantyka nieistotna, nazw jest pewnie tysiące, ale chodzi generalnie o to, żeby po prostu maksymalnie skrócić ten triceps w pozycji takiej stojącej, gdzie mamy linki skrzyżowane przed sobą. Bardzo fajny finisher lub też fajne ćwiczenie początkujące, ze względu na to, że no jednak tutaj napięcie jest największe w fazie ruchu, który jest najsłabszy, więc na koniec to może nie jest najlepsze ćwiczenie, ale w moim przypadku to jest tylko uzupełnienie objętości treningowej, więc jakoś tam zasadą biomechaniczną się zbyt mocno nie przejmuję. Koniec dnia, to pasuje jakoś zakończyć tego vloga. Dopiero teraz siadam do nagrywania, bo było co robić generalnie, więc jakoś czas ten zleciał. Teraz tam się wszystko tucze, bo robimy jedzenie na jutro. Jutro od rana w podróży. Tym razem pociągiem, nie samochodem. Jest to o tyle plus, że będę mógł po prostu wziąć komputer i sobie popracować, nadrobić wszystko, bo no to mi da ogromną przewagę. <laughs> Nie będę musiał później siedzieć wieczorem, jak wrócimy. No i co? Lecimy sobie na Opole. Tam mamy kilka spraw do załatwienia. Ja sobie w międzyczasie troszkę porobię kroków. Nie wiem, czy chyba mamy później jeszcze jakoś tak pociąg powrotny, że może się dziś przejdziemy jeszcze z Sylwią, ale to się okaże już jutro. Więc generalnie jutro też busy dzień, także będę zalatany mocno. Mam nadzieję, że zdążę jakoś wrócić tak, żeby jeszcze z Lukim nagrać ten podcast jutrzejszy, bo dzisiaj zebrałem całe Q&A. Pytałem się Lukiego, czy robimy. Wszystko super, a później sobie przypomniałem, że przecież mamy ten wyjazd i <laughs> w zasadzie to wybywam z domu przed szóstą, chyba jakoś tak, szósta, chyba 16 czy coś takiego jest pociąg, więc Może być ciężko, żeby to ogarnąć, ale to już jakoś pewnie wyjdzie wszystko tak naprawdę w praniu, czy to się uda zrobić jutro, czy nie jutro. W każdym razie pytania mam, zadaliście ich sporo, więc mam nadzieję, że uda się w końcu poruszyć ten temat, który jest nurtujący dla wielu osób bardzo mocno, a mianowicie pomysłem na temat tego nowego podcastu był oczywiście kolejny komentarz z cyklu, dlaczego ja mam tak mało tłuszczy w dni treningowe. Jaż Luki do mnie napisał, że to jest masakra. <laughs> Że wszyscy się zawsze o te tłuszcze pytają i że trzeba czas to w końcu wyjaśnić. Więc myślę, że to będzie dla wielu osób też może jakaś forma informacji, znaczy dla tych ciekawych, dlaczego ja tak mam, to dlaczego ja tak mam, a dla tych ciekawych, dlaczego w kulturystyce takie rozwiązanie jest mądre i dobre, no to też będzie jakaś forma informacji takiej zwrotnej. No i co, no i generalnie już jest późno, 22 prawie, trzeba iść spać. Ja jutro muszę wstać przed godziną 5, bo chcę jeszcze zrobić cardio, więc mam zamiar jakoś to ogarnąć, bo ja wiem, że jak nie zrobię tego cardio rano, to już później wieczorem znajdę milion sposobów na to, żeby tego cardio jutro nie zrobić i będę musiał go zrobić w sobotę, a w sobotę mam dzień nóg i bardzo nie chcę w dniu nóg robić cardio, więc to chcę po prostu <laughs> wstać i zrobić jak trzeba i polecam wszystkim osobom, które zawsze się mnie pytają, dlaczego cardio na czczo, dlaczego cardio na czczo. To właśnie dlatego, że jak się to najmniej ciekawe zadanie zrobi, najmniej interesujące i to, które najmniej chcecie zrobić z samego rana, czyli w moim przypadku jest to cardio, bo ja nie ukrywam tego, że ja nienawidzę robić cardio. To nie jest tak, że ja lubię robić cardio. Są osoby, które lubią, szanuję to bardzo fajnie. Chciałbym tak mieć, ja nie lubię. Gdybym mógł, to bym cardio nie robił, ale niestety sport wybrałem taki, a nie inny. Trzeba zrobić dla zdrowotności. No i tyle. Nie ma co gadać. Także skoro nie ma co gadać, to trzeba znaleźć sposób na to, żeby nawet w dni, w których ewidentnie nie ma jak zrobić tego cardio, no bo przecież będę musiał wstać przed godziną 5, to i tak to cardio zrobić. Także to jest taki pomysł dla wszystkich tych, którzy nie wiedzą, jak robić cardio. Oczywiście cardio na czczo, jeżeli komuś nie przeszkadza robienie w ciągu dnia, to nie jest żaden obowiązek, no chyba że ktoś używa takich rzeczy jak na przykład fragment hormonu wzrostu, no to wówczas niski poziom cukru przed podaniem fragmentu jest konieczny, a no kiedy mam najniższy poziom cukru, jak nie właśnie po wstaniu, więc to jest takie rozwiązanie. No i to chyba tyle w temacie, tak naprawdę. Jutro się muszę jakoś pewnie spiąć, żeby Wam coś nagrać, bo w pociągu to nagrywki chyba nie będą zbyt ciekawe, będzie się tukło, I będzie słaba pewnie jakość wideo, więc nie ma chyba sensu tego nagrywać. Z kolei tam w Opolu też chcę spędzić trochę czasu razem, więc też nie ma sensu nagrywać. No i wychodzi na to, że w zasadzie jutro nie ma sensu w ogóle nagrywać, więc możecie się spodziewać, że to nie będzie najciekawszy odcinek, ale wierzę, że te osoby, które są codziennie i tak klikną chociażby po to, żeby to wyświetlenie się gdzieś tam pojawiło. I nawet niech sobie ten odcinek leci w tle, ja tam będę się starał oczywiście coś gadać, ale na ile to będzie produktywnego, to nie mogę Wam obiecać. Więc tak, chyba tyle. No, co tutaj nie ma co bić piany. Widzimy się jutro o godzinie 18:12. Ja tymczasem się zbieram, kładę się spać, bo trzeba rano wstać. Do zobaczenia.